Hej, halo, siemano, z tej strony M T H.
I Loki. Witamy serdecznie w grze Slender.
Tak. <laughs> Dobra, wszyscy znają początek, jest przemiły, przesympatyczny, ale sama gra nie jest.
Tak, y, tym razem gra M T H.
Bum, bum, bum. E, u mnie w linku od razu uprzedzam, będzie można znaleźć, jak grał Loki.
Y, ja.
Mm, I ten, od razu uprzedzam, że ja nie pamiętam, bo dawno nie grałem w Slendera, nie pamiętam, gdzie są rozłożone kartki, więc Loki będzie mi mniej więcej przypominał.
Jak ja nie gram, to ja ci nie powiem, gdzie to jest.
No ale chociaż patrz, kurwa, gdzie ten? Gdzie ja jestem? My w końcu dzielimy ekran.
A ty już zacząłeś grać?
No a ty nie widzisz?
Nie, widzę ciągle twoje menu.
The fuck?
Lol.
Kurwa. Lol. No cóż, nie wiem, ja kurwa gram.
The fuck.
Dobra, mniejsza z tym. Ela. Ja się będę bał, więc ja nie będę zbyt dużo mówił, kurwa, jestem w lesie. O, widzę ciężarówki.
Bo ty żeś tam chyba ustawił współdziel pulpit.
Nie wiem, nie pamiętam. Ale dobra, na razie kij z tym. Najwyżej nagramy dwie części tego, czy jakoś tak.
Dobra. No ja niestety nie będę miał żadnych... Nie będę się czego miał bać.
No, masz szczęście, albo może nie, może przestraszyć się mojego krzyku. Bo ja mam zamiar piszczeć jak mała dziewczynka. O, widzę kartkę.
Za tobą.
E, nie, był między drzewami, chyba.
Niech to.
Idę do, iść do domku?
Dawaj, wbijaj.
No nie ma sprawy, czy odwrócę się? Nie widzę go. O nie. Wbijam do domków, nie ma kartki w jednym pomieszczeniu. Idę tylko do tych pomieszczeń, z których łatwo jest się ewakuować. Kurwa, źle skręciłem. A nie, dobrze skręciłem. Jeżeli tu nie będzie kartki, to fuck that shit, nie ma kartki, to spierdalam stąd.
No co?
Ale idę do tunelu. Zabawne, nie biegłem, a słyszałem, jakbym biegł. <laughs> O, w tunelu jest kartka, słodko.
Don't look or it takes you. <laughs> Tako, będę wpierdalał, będę mógł wpierdalać tako.
Your English is fucking awesome.
I know it. O, napierdala mi teraz taka, wiesz, muzyczka ten, przesympatyczna.
A. Te.
No a wujka Slendera nie ma! Chociaż nie, powiem gdzieś, chyba gdzieś tu jest, bo słyszałem takie czzz. No mi serduszko bije. O kurwa, musi tu gdzieś być chyba.
Czemuż to?
No bo to, nie, w sumie to ta muzyczka zawsze tak narasta, kurwa, po prostu. No fuck, przy ciężarówce nie ma tego sam, samochodu. <laughs> Przy ciężarówce nie ma kartki.
To zabawne, zdechniesz.
No shit, Sherlock. Ej, no kurwa. Teraz za to poszedł Slender do kogoś innego.
Nie, zaraz się u ciebie pojawi, zobaczysz.
No liczę, bo chcę to skończyć. <laughs>
Powiem tak, trzymaj się.
No to teraz żeś mi kurwa pole... ten... Dojebał. O, ale widzę domek.
<laughs> A nie byłeś już przypadkiem w domku?
Ten malutki taki.
Ta w pół do przyczepa kempingowa.
Te. O, i teraz był no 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 no.
A, ta kartka.
Te. Czyli mamy już cztery na osiem. I jej. Oho, moja postać się zmęczyła. O, widzę też wielkie drzewo.
Dż, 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 drzewo.
No kurwa. O, jest kartka. Help me. O kurwa.
Slender?
<laughs> O kurwa.